Cześć, witam Was w pierwszej części ym, projekty w Minecrafcie. W tym projekcie pokażę Wam, jak trollować kolegę. Ym, na początku. I nie dziwcie się, bo ja teraz gram na kreatywie. Mój kolega gra... Jesteśmy, po, jesteśmy połączeni ze sobą. Mój kolega gra teraz chyba na y, ten... na survivalu. Ja dzisiaj zrobię mu taką pułapkę, że ym, wezmę sobie T N skrzynię i T N y, skrzynię pułapkę, przepraszam, skrzynia pułapka, dobra, skrzynia pułapka i, i T N T. Jak on wejdzie do, jak on otworzy w tą skrzynię pułapkę, to wtedy to wybuchnie. Ja mu powiem, że w tej skrzy-, że w tej skrzy-, on nie wie, że tutaj jest skrzynia jakaś, że to jest skrzynia pułapka w ogóle. Bo ja mu nic nie mówię, ja chcę mu tylko zrobić trolla takiego. Nie, może się zorientuje, ale myślę, że nie. Um, przepraszam, coś jakieś lagi mam. Muszę jeszcze raz, bo nie wiem, czy to wypali, więc lepiej dla upewnienia. Dobra. Ym, to teraz ja jestem z nim połączony na Skype'a. Zobaczcie, tutaj jest Skype. A nie mogę mu pokazywać, nie mogę pokazywać jego linku i tak dalej. On mnie nie słyszy, bo wyłączyłem głośnik teraz. Teraz mnie nie widać tutaj, bo coś mi się zlagowało, jak mówiłem. Do, I dobrze, że mnie nie widać, bo teraz on nie wie, o co chodzi. Tak to bym tutaj stał na pewno, jak ja zawsze. Ciekawe, czy on się skapnie. Mówiłem, że mam tam dużo diamentowych mieczy. Ja za nim chodzę cały czas. Ha! I już po nim. Dzięki za oglądanie. Poproszę lajki i subskrypcję. Siema!